Co gmina Michałowice i radni zrobili w sprawie strefy czystego transportu? Okazuje się, że na ostatniej przed świętami Bożego Narodzenia sesji Rady Gminy jedyną radną, która o to zapytała, była radna Aneta Szydłowska. Wójt, jak to ma w swoim zwyczaju, odpowiada pokrętnie i nie na temat. Masz swoje amatorskie nagrania z uroczystości rodzinnych? Chcesz, aby stały się bardziej atrakcyjne? Dobrze trafiłeś. Proponuję Ci ich montaż w jedną atrakcyjną całość. Do Twojego filmu dodam napisy, podkład muzyczny. Na Twoje życzenie dogram komentarz lektora. Jeśli poziom dźwięku różni się w poszczególnych plikach lub ujęciach, nie martw się, wyrównamy go w czasie montażu filmu. Posiadam wieloletnie doświadczenie w montażu filmów, a także digitalizacji, montażu i korekcji dźwięku. Masz nagrania z chrzcin, komunii, bierzmowania czy ślubu? Napisz do mnie. Jeżeli nasze publikacje są ciekawe i przydatne, postaw nam wirtualną kawę.
Ja chciałam jeszcze zapytać o strefę czystego transportu w Krakowie. Od 1 stycznia wchodzi strefa czystego transportu i chciałam zapytać, czy my jako gminy ościenne mamy jakąkolwiek szansę podjęcia jakichś działań zmierzających do złagodzenia skutków tego dla naszych mieszkańców, czy są jakieś wspólne działania podejmowane przez wójtów gmin ościennych w celu jednak wpłynięcia na działania Krakowa, miasta Krakowa. Czy to już jest jakby temat zupełnie zamknięty dla nas? No wydaje mi się, że może warto by było podjąć działania wspólne, naciski zmieniające tą uchwałę.
Powiat Krakowski Info. Twoje pierwsze źródło informacji.
Słuchajcie, temat, jeżeli chodzi o uchwałę strefy czystego transportu, pojawił się już jakiś czas temu. Rozmawialiśmy też tutaj. Był wniosek
Tak był.
jednej z organizacji. Rozmawialiśmy też o tym, informowałem, że w ramach Stowarzyszenia Metropolia podejmujemy działania, rozmawiamy z miastem. Natomiast te próby były podejmowane, wspólne akcje, pisma, deklaracje. Natomiast decyzja radnych była jednoznaczna. Wprowadzają strefę czystego transportu, ponieważ te informacje o strefie, bo przecież wcześniej już powstała uchwała, były podejmowane dużo wcześniej, to tak naprawdę nasze parkingi też są odpowiedzią na strefę czystego transportu. Dlatego, że Kraków nie jest zainteresowany budowaniem nam na granicach miasta parkingów, więc my musimy skupić uwagę na tym, żeby mieszkańcy mogli tutaj zostawiać te samochody, a my ich szybciutko możemy przetransportować. Akcje odwetowe, słuchajcie, ciężko nam odpowiadać na to, co się gdzieś wydarzyło, bo tak naprawdę To nie mieszkańcy Krakowa są winni, nie wiem, podejmowaniu decyzji osób dbających też o ochronę środowiska, bo słuchajcie, no, ja wiem, że można w różny sposób to tłumaczyć. Jest to rzeczywiście związane z pieniędzmi, bo skoro ktoś przyjeżdża samochodem, który zanieczyszcza środowisko, no to żeby to jakby zminimalizować, to oczywiście chcą ponosić te opłaty. Natomiast słuchajcie, Kraków jest zarządcą swoich dróg, może o tym decydować. My w tym momencie praktycznie zarządzamy tylko swoimi drogami gminnymi. Czyli nawet gdybyśmy teoretycznie zaczęli rozpatrywać możliwości wprowadzenia jakichkolwiek stref, no to musielibyśmy mieć zgodę zarządców drogi wojewódzkiej, dróg powiatowych. No to jest jakby niemożliwe, tak? Czyli moglibyśmy strefy tak naprawdę zaplanować tylko na swoim terenie. Nie wiem, monitoring, czemu miałoby to służyć? Jakieś, nie wiem, setki tysięcy inwestycji w to, żeby można było to zmonitorować, ocenić, czy nawet miliony dla samego, nie wiem, odwetu. W tym momencie uchwała została zaskarżona do sądu. Czekamy oczywiście na rozstrzygnięcia. Uchwała była u wojewody i tak naprawdę, słuchajcie, no sama ta procedura jest dosyć tam skomplikowana, bo mamy jeszcze wcześniejszą uchwałę, która była bardziej restrykcyjna. I teraz my podjęliśmy działania wszystkie, które mogliśmy podjąć w ramach, mówię, współpracy Stowarzyszenia Metropolia z gminami ościennymi. Kraków jednak wprowadził, radni wprowadzili, mają takie prawo. Natomiast my w tym momencie możemy czekać na to, co powie sąd i ewentualnie jak będzie ta sytuacja dalej wyglądać.
Dziękuję. Ja jednak uważam, że jakiś taki ogólny nacisk społeczny jest ważny w tym względzie i myślę, że dalsze działania podejmowane w tym zakresie są też istotne. Także apeluję.
Ale jaką ma Pani propozycję?
No myślę, że jakichś wspólnych działań w ramach większości gmin, tak, z tego obwarzanka krakowskiego, no bo to jest ważne.
No ale konkretnie co mielibyśmy jeszcze zrobić? Bo może pani na przykład wymyśli coś, czego nie wymyślili poprzedni czy włodarze i czego nie wykonali, bo spotkania z prezydentem, pisma z prezydentem, telewizja, radio, wszystko to było, tak? Bo najczęściej mówimy, dobra, pójdziemy do telewizji. Natomiast te decyzje powstają na gruncie prawa. Wiadomo, że pamiętacie, ile było też niezadowolenia w momencie wprowadzenia uchwały antysmogowej. Natomiast jeżeli mielibyśmy, i teraz my oczywiście wykonaliśmy mnóstwo działań, wiadomo, że Było to duże obciążenie też dla mieszkańców. Tutaj spokojnie do tego podchodzimy, chociaż jesteśmy zobligowani do określonych kontroli w tym zakresie. Natomiast no jak, nie wiem, spacerujecie wieczorami, biegacie, ruszacie się, to chyba odczuwacie tą różnicę. I to nie jest tylko u nas. W wielu gminach rzeczywiście ta różnica jest mocno odczuwalna. Tak? I już nikt praktycznie o tym nie mówi. Uchwała przechodzi kolejne etapy, tak? Kolejne piece są likwidowane. My dostajemy zgłoszenia, najczęściej to są zgłoszenia ekointerwencji, które anonimowo mieszkańcy zgłaszają, bo jest tak już nieduża ilość w stosunku do tego było palenisk takich węglowych, że ktoś widzi, że się kopci z komina, ale nie wie, że tam jest piec spełniający określone parametry, ekodesign i tak dalej. I tam wszystko się tak naprawdę odbywa w porządku. No my idziemy, musimy iść na kontrolę, to się zdarza. Natomiast trwało to kilka lat, zanim ludzie się też do tego przyzwyczaili. Każda zmiana budzi obawy, problemy, to jest oczywiste. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o nacisk na ochronę środowiska, obecnie on jest bardzo duży. Natomiast my jako, nie wiem, tutaj mieszkańcy, no to musielibyśmy się... I to podejmują decyzję wybrańcy mieszkańców, czyli mieszkańcy Krakowa wybrali swoich przedstawicieli, którzy zadecydowali o wprowadzeniu strefy czystego transportu, tak? Więc no, słuchajcie, ocenią ich, tak? Ocenią ich za 3-4 lata, ocenią, czy to była dobra decyzja, czy to była zła decyzja. Oni to odczują u siebie w mieście. Natomiast no wiadomo, że jest to temat kontrowersyjny, no bo my na tym tracimy. I dlatego ta uchwała została zaskarżona, żeby po prostu pojawiło się równouprawnienie. Nie zmienia faktu, że docelowo w przyszłości na pewno będą duże ograniczenia co do samochodów w określonym jego wieku eksploatacji. Więc my zrobiliśmy, co mogliśmy. Mamy nadzieję, że szybko jakby uda nam się też wspólnie dostosować do panujących warunków. Mieszkańcy u nas, na przykładzie, słuchajcie, parkingu w Michałowicach, naprawdę zaczynają korzystać z tej komunikacji, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Więc pojawiające się przystanki, zmiana też naszej komunikacji, o której też będziemy oczywiście dalej mówić, ja tam wspominałem, ma na celu to, żeby mieszkańcy przedostali się szybko tutaj na terenie gminy do poszczególnych przystanków i komunikacją miejską rzeczywiście mogli jeździć do Krakowa. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje skorzystać, I pojechać tym samochodem, no to słuchajcie, no to będzie albo zobligowany do, no będzie musiał być zobligowany w tym momencie do tej opłaty, no dublowanie opłat rzeczywiście środowiskowa plus jeszcze parking wiąże się z jakimiś tak faktycznie kosztami, ale może to jest taki moment, gdzie na przykład głównie weekendy, no przesiądziemy się na tą komunikację, co będzie z korzyścią chyba dla nas wszystkich. Więc ja mogę tylko jeszcze potwierdzić, że wszystko, co mogliśmy wykonać, wykonaliśmy. Po stronie wojewody był ruch, skierował uchwałę do sądu. Czekamy na rozstrzygnięcia.
Powiat Krakowski info.
Twoje pierwsze źródło informacji.
Powiedzieć, że wójt zrobił niewiele w sprawie SCT, to jak nic nie powiedzieć. Dlaczego wójt zrobił tak mało? Przecież mieszkańcy będą musieli płacić za wjazd. Odpowiedź przyszła szybciej, niż się wydawało. Love Kraków poinformował, że Kraków poprzez Stowarzyszenie Metropolii Krakowskiej podzieli się z okolicznymi gminami. Urząd Miasta informuje, że beneficjentami będą gminy należące do stowarzyszenia. Szczegółowe kryteria, w tym ewentualne proporcje podziału, mają zostać wypracowane w najbliższych tygodniach we współpracy z samorządami ościennymi. Na co gminy będą mogły wydać pieniądze? Miasto wskazuje, że środki mają służyć poprawie jakości powietrza. Katalog możliwych działań obejmuje np. wsparcie wymiany starych pieców na węgiel i drewno, tworzenie lub wzmacnianie straży gminnych, kampanie informacyjne zachęcające do likwidacji kopciuchów, a także budowę parkingów typu Park and Ride. Zapewne wójt liczy na to, że pieniądze z SCT trafią również do niego, a że mieszkańcy i tak zapłacą, to jak widać go nie obchodzi. Dlaczego Kraków z gminami ościennymi stworzyli stowarzyszenie? Tłumaczy to Krzysztof Wójtowicz, były burmistrz Skały.
Metropolia Krakowska jako stowarzyszenie samorządowe, ono działa na cel, jakby na rzecz swoich członków, czyli gmin, pozyskuje finansowanie na inwestycje infrastrukturalne albo na działania miękkie, na szkolenia. Jest to tak zwany ZIT, zintegrowane inwestycje terytorialne, które mogą w trybie bezkonkursowym pozyskiwać finansowanie dla samorządów. Dzielą się tymi pieniędzmi w ustalony przez siebie sposób.
W trakcie montażu tego materiału filmowego gmina opublikowała w mediach społecznościowych informację, że wójt spotkał się z małopolskim wojewodą. Tematem rozmowy według tej informacji była m.in. wprowadzona w Krakowie strefa czystego transportu. Ale nawet ta publikacja nie pokazuje tego, co robi wójt w sprawie SCT. Pokazuje tylko to, co robi wojewoda. Wójt, jak to ma w zwyczaju, odpowiada pokrętnie i nie na temat. Nie odpowiedział konkretnie, co zrobiono. Słowa mnóstwo działań czy poszły pisma, prowadzimy działania, rozmawiamy z miastem, wspólne deklaracje nie mówią, co konkretnie zostało zrobione. Jedynie co powiedział konkretnie to to, że parkingi Park and Ride budowane są na terenie gminy właśnie jako odpowiedź na tę strefę.
Wójt zauważył, że jeżeli ktoś przyjeżdża samochodem, który zanieczyszcza środowisko, no to żeby to zminimalizować, to chcą ponosić opłaty. Panie wójcie, po pierwsze nie ponosić, tylko pobierać. A po drugie, jeżeli czyjś samochód ma spaliny niezgodne z normami, to powinien zostać zabrany jego właścicielowi dowód rejestracyjny lub auto nie powinno przejść badań na stacji diagnostycznej. Wójt pyta radnej, co ma robić. Przecież to wójt prowadzi gminę, a nie radna. Na pytanie o SCT wójt mówi o czystym powietrzu w gminie, nacisku na ochronę środowiska i na kontrolę piecy na terenie gminy. Potem opowiada, jak zagłosowali mieszkańcy Krakowa. Przewiduje, że będą kolejne ograniczenia co do wieku samochodów wjeżdżających do Krakowa. Stwierdza, że jest coraz więcej przystanków na terenie gminy i jej mieszkańcy będą jeździć komunikacją miejską. A jak ktoś chce jechać do Krakowa, to będzie musiał płacić. Przesiądziemy się na komunikację, to będzie z korzyścią dla nas wszystkich, mówi. Ten jego monolog jest całkowicie nie na temat. Stwierdzam, że radna Szydłowska odpowiedzi od wójta nie usłyszała. Mieszkańcy raczej też.
Powiat Krakowski info. Twoje pierwsze źródło informacji.
Relację przygotował Powiat Krakowski Info. Do usłyszenia.